Baszczynski teraz przy piłce gracze z Parmy, uwaga! Strzał i gol! Fantastyczne uderzenie, jeden do zera dla gospodarzy. Parma, Wisła, było bardzo niebezpiecznie, wydawało się, że Ig odda tę piłkę za darmo graczom Parmy. Teraz na prawej stronie Sarna, do Strąka, Strąk w kierunku Żurawskiego, Żurawski blisko pola karnego, Żurawski na lewa noga, strzela i gol! jeden jeden! Wspaniały początek drugiej połowy.
Piękna bramka Marcina Żurawskiego i można powiedzieć znakomita.
Angelo Ik ustawia mur. Za moment Parma przed sporą szansą, Mutu i gol!
Aj!
Adrian Mutu, dwa do jednego dla Parmy.
Włoskich. Trener Kasperczak nie zdradził nam taktyki pierwszych minut Wisły, ale mówiło się nieoficjalnie, że Wiślacy zaczną ostrożnie. Wcale nie od ataków, jakby chcąc uśpić trochę włoską jedenastkę. Teraz wspaniale zagrał w pole karne. Adriano przy piłce. Jeszcze Adriano i gol! Szósta minuta spotkania. jeden do zera dla Parmy. Uche w murze piłkarzy Parmy. Kosowski. Łasko gol! Gol jeden jeden! Trzeba znaleźć Kosowskiego. Oto Kosowski. Do środka bardzo dobrze, nie ruszył jednak do tej piłki. Jest Żurawski, może teraz Żurawski. Żurawski strzela gol! dwa jeden! Szymkowiak, Kosowski. Kamil Kosowski, znakomita gra kapitana Wisły. Kosowski w polu karnym, Kosowski coraz bliżej do Żurawskiego. Żurawski podobnie jak... I gol! trzy jeden! Podobnie jak... Uche i Filipini, ucieka Uche, na lewej stronie jest Kosowski, zagrywa do Dubickiego, nie ma spalonego. Dubicki mija bramkarza, pusta bramka, on to musi strzelić i strzela! I cztery jeden! Wisła prowadzi z Parmą.
Kilka metrów. Szymkowiak.
I gol! Tak jest, bramka, proszę Państwa, jeden do...
Poulsen, kolejne długie podanie, tutaj
powinien przejąć piłkę Angelo Ik, Ik, co zrobił Ik? I jest gol, gol, gol! jeden do jeden.
Kosowski powinien popędzić, zagranie jednak na środek pola karnego. Za moment będzie Żurawski, strzela i gol! jeden zero Schalke, Wisła. Teraz akcja drużyny z Schalke, Böhme. I przy piłce ciągle i gol! Tomasz Hajto, jeden do jednego, jak oni nie utrzymali. Brakowało trzech i pół minuty do zakończenia pierwszej połowy. Jest jeden do jednego, było tak pięknie. Swych kolegów by podbiegli bliżej bramki Rosta. Uwaga i gol! Gol, gol, gol! Wisła Schalke dwa do jednego!
Kalu Uche! Biega z prawej strony Baszczyński, Pater, zagranie na prawą stronę, Baszczyński płasko, był tu Żurawski, ale wyjaśniona sytuacja, to jest za błąd, Żurawski sam i gol! Gol, gol, gol! Wisła trzy jeden! Daje do Szymkowiaka, Szymkowiak, Kosowski prawą nogą, głową gol! cztery jeden! Schalke Wisła! Michajlowicz, Angelo X zostaje w bramce. Znowu niepilnowany pomocnik Lazio przed polem karnym i mamy jeden do zera dla rzymskiej drużyny. Spalona stronka. Cantoro pewnie prostopadle pod pole karne. Kuźba, Żurawski. Kuźba, gdzie Kalu Uche? W polu karnym. Baszczyński, Kalu Uche nie ma spalonego, strzela Kalu, nie! Lewa noga strzela i gol! Kalu Uche jeden jeden!
Nareszcie wspaniała akcja w wykonaniu.
Zamiast tego mamy problem na prawej stronie. Enrico Chiesa. Chiesa płasko. I gol! Proszę Państwa, gol! Kasperczak i Wisła patrzy, co będzie. Żurawski. Gol! dwa do dwóch. dwa tysiące trzy. I gol numer dziewięć i Wisła prowadzi na Stadionie Olimpijskim trzy do dwóch. Drużyna nie ma teraz spalonego. Uwaga, wychodzi Angelo Ich. Czy będzie bramka? Jest trzy do trzech. trzy do trzech, błąd obrony i Lazio remisuje. Wisły znakomicie lewą stroną pędzi Kalu Uche, Kalu Uche, Nigeryjczyk ma w środku Żurawskiego, na prawej stronie wychodzi Kuźba, Kuźba, piłka do środka, Kuźba będzie strzelał i gol! jeden do zera!
Fantastyczny, szybki atak Wiślaków. Kalu Uche wyprowadził kontrę.
Chiesa, Angelo Ich został w bramce i mamy bramkę. Nie? Tak jest, jeden do jednego. Claudio Lopez. Strzelenie piłki w pole karne, Jop, przed polem karnym Chiesa, strzał pierwszej piłki i gol! dwa do jednego dla Lazio. Powtarza się sytuacja ze Stadionu Olimpijskiego. Znowu niepilnowany gracz drużyny
W Atenach. Zamieszanie i po błędzie tracimy szybko bramkę. Obrożka, nie ma spalonego, jest okazja, pora na pole karne, Mrozek, to może będzie wyrównanie, pociągnął! Gol! jeden jeden, mówiłem, żeby się nie załamywać, no i teraz ruszyły trybuny, brawo! Szybka odpowiedź.
To nie jest jego pozycja.
Tomek Frankowski, Tomek Frankowski, drybluje tam Frankowski! Jest! Jest! Brawo, Kalu!
Jeden. Mam nadzieję, że jeszcze coś wyłożymy przed rewanżem w Atenach. Dołożyliście, dziękuję Ci serdecznie.
Prorocze słowa
Ten stały fragment gry. Mocne dośrodkowanie. I bramka.
Morris, Morris!
Jak to rozegrają? Flavio Conceição zostawił. Ach, znakomicie Radek Majdan! Jaka decyzja arbitra? Po upadku na bocznego. Wybijają Sobolewski. Już
Trafi, uderzył! Tak, tak, uderzył! Tak, nie uważał uderzenie.
A tymczasem gol dla Panathinaikosu.
Patrzeć się będzie później.
Zobaczmy akcja dla Panathinaikosu. Wybronić. Rajdan, bramka. Podpis.
A bardzo dobry jeszcze do powtórki reprezentant Australii. Petric świetnie gra głową. Uwaga, Petric! zero do jednego.
Nie. Tak jednak. Myślałem, że sędzia pokazał spalonego.
Ósma minuta spotkania. Koji Nakata, Mladen Petric.
Nie wiem, o ile się nie mylę, to Dwight y, odpowiadał za najbliższego y, Majstrowicza i, i Bazylea w każdym z tych meczów, tak jak mówiłem, oni od początku grali bardzo agresywnie. No tutaj co prawda przy stałym fragmencie padła bramka, ale wynikająca również y, właśnie ze śmiałych ataków stały fragment gry.
Błaszczykowski, Błaszczykowski, jest Paweł Brożek!
Bardzo dobre zagranie.
jeden do jednego! Znakomita, szybka odpowiedź Wisły! Również o błędzie Creightona, ale najważniejsze jest to... Baszczyński. Zaczynamy grać długimi podaniami po ziemi.
Bardzo dobre zagranie.
Błaszczykowski, znakomita piłka, Błaszczykowski! Szansa dla Wisły Kraków! Co zrobi Błaszczykowski? Jest Paulista! dwa jeden, przepiękna bramka Paulisty! siedemdziesiąta minuta meczu! João Paulista bohaterem! Majstrowicz, ale wprost do Paulisty, to jest szansa dla piłkarzy Białej Gwiazdy. Paulista, jest Błaszczykowski! Szansa na trzy do jednego, Błaszczykowski! Gol! trzy jeden Wisła Bazylea! osiemdziesiąta trzecia minuta spotkania!